Przede wszystkim modlitwa. Modlitwa jest podstawą powodzenia. Modląc się usilnie, przygotowujesz sobie grunt pod przyszłe sukcesy. Z tym większym przekonaniem przywitajmy w naszym gronie najważniejszego. Jezu, dzięki Ci, że jesteś tu z nami. Prowadź nas w naszej wędrówce, ale nie w historię. Prowadź nas do naszych wnętrz. I nie po to, byśmy więcej wiedzieli, raczej po to, byśmy mądrzej żyli. Apostoł Paweł po bogatym w treść rozdziale pierwszym, który rozważyliśmy w poprzednich programach, drugi rozdział rozpoczyna tak. Czytam w przekładzie dosłownym Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Zachęcam więc przede wszystkim, aby zanosić błagania, prośby, wstawiać się i składać dziękczynienia. Wszystkie te terminy wskazują na różne aspekty modlitwy. Kto w tym przypadku powinien być przedmiotem tych modlitw? Wszyscy ludzie. Czytamy za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich, którzy są na stanowiskach. A dlaczego? W związku z czym? Czytamy dalej. Abyśmy wiedli życie ciche i spokojne we wszelkiej pobożności i godności. Ludzie wokół nas, zarówno mniej, jak i bardziej wpływowi, tworzą atmosferę społeczną. Im więcej w niej pokoju, tym lepsza atmosfera dla realizacji naszego dzieła. Modlitwa, o jakiej mówi Paweł, cieszy się Bożą przychylnością. Czytamy: jest to szlachetne i przyjemne przed Bogiem naszym Zbawcą, który chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Nasze dzieło, realizacja Bożej woli zbawienia wszystkich ludzi, jest dziełem niezwykle poważnym, gdyż, jak czytamy, jeden jest Bóg i jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który złożył siebie samego na okup za wszystkich, na świadectwo własnych czasów.
Jest to dzieło tak niewiarygodnie poważne, że apostoł pisze: ja na to zostałem ustanowiony heroldem i apostołem. Prawdę mówię, nie kłamię, nauczycielem narodów w wierze i w prawdzie. Modlitwa, taka, jaką przedstawia Paweł, jest na tyle ważna, że apostoł zaleca ją jako skoordynowany wysiłek, jako przedmiot spotkań przede wszystkim mężczyzn, ale także kobiet. Pisze: chcę zatem, aby mężczyźni modlili się na każdym miejscu lub przy każdej okazji, wznosząc ręce czyste, to jest niesplamione złym postępowaniem, bez gniewu i sporów, które mogły wiązać się z mitami i rodowodami z wcześniejszego rozdziału, albo z atmosferą współzawodnictwa w bogatym Efezie. Efez uchodził w tamtych czasach za wiodące miasto Azji. Uczulając na modlitwę mężczyzn, apostoł dodaje: podobnie i kobiety. Na tym etapie Paweł łagodnie przechodzi do innego tematu sposobu uczestnictwa kobiet w tych modlitwach. Pisze tak. Podobnie i kobiety w schludnym odzieniu lub w odpowiedniej postawie. Niech się zdobią ze skromnością i rozsądkiem albo ze smakiem. Nie w sploty, który to rzeczownik odnosi się do wszystkiego, co plecione, w tym do wymyślnych fryzur, ani w złoto, czy też w perły lub kosztowne szaty, lecz jak przystoi kobietom przyznającym sobie pobożność, w dobre czyny. Wygląda na to, że wspólnotę Kościoła bogatego Efezu tworzyło sporo osób, które stać było na zrobienie wrażenia tym, co zewnętrzne. Jednak to, co robi wrażenie, nie musi być skuteczne. Modlitwa. Czy ona robi wrażenie? W życiu mężczyzn wszystko inne zdaje się atrakcyjniejsze. Na skali skuteczności w obecnych czasach chyba nie modlitwie przyznalibyśmy pierwsze miejsce. A jednak to właśnie modlitwa jest podstawą powodzenia. To ona przygotowuje grunt pod przyszłe sukcesy.
Pomyślmy o tym między kobietami, ale przede wszystkim między mężczyznami. Owocnej modlitwy, owocnej rozmowy z Bogiem.